Serdecznie na takim spotkaniu krótkim chciałbym przekazać Państwu najnowsze ustalenia dotyczące pożaru w Zalasewie. Wczoraj i dzisiaj odbyły się sekcje zwłok ofiar tego zdarzenia. Niestety biegłym udało się ustalić tylko przyczynę śmierci chłopca, tego dziewięciolatka, którego zwłoki ujawniono w Pogorzelisku. Według opinii biegłych, tej wstępnej opinii biegłych, podkreślam, chłopiec zmarł w wyniku obrażeń czaszkowo-mózgowych spowodowanych zadaniem licznych ciosów w obrębie głowy i twarzy narzędziem tępo-krawędzistym. Co do pozostałych pokrzywdzonych w tej sprawie, biegli nie wydali jeszcze opinii ostatecznej. Będzie ona możliwa po przeprowadzeniu dodatkowych badań. Nadal w tej sprawie trwają czynności procesowe. Materiał i ślady zgromadzone na miejscu zdarzenia są analizowane przez biegłych, zarówno w zakresie ich pochodzenia, a także związku z, tym, z tą sprawą, z tym zdarzeniem. Prokuratura nadal nie wyklucza żadnej z wersji przyjętej na początku, czyli tak zwanego samobójstwa rozszerzonego, ani też udziału osób trzecich w zdarzeniu. Potrzeba jest jeszcze dla określenia przebiegu tego tragicznego w skutkach pożaru i śmierci tych osób wykonania licznych czynności. Tak jak wspomniałem, są to przede wszystkim czynności związane z biegłymi, ekspertyzami i prokuratura takie czynności na bieżąco zleca, wyjaśnia przebieg i przyczyny tego tragicznego zdarzenia.
Czy to narzędzie zbrodni znaleziono na miejscu?
Ujawniono liczne ślady i dowody i teraz zadaniem biegłych będzie przede wszystkim określenie, czy mają one związek z tym zdarzeniem i przyczyniły się do śmierci konkretnych osób.
A która wersja bardziej prawdopodobna na ten moment?
Żadna z tych wersji nie może być na ten moment wykluczona.
Kiedy wyniki sekcji zwłok, jeżeli chodzi o pozostałe osoby?
Tak jak powiedziałem, to są wstępne wyniki sekcji zwłok. Co do jednej osoby określono przyczynę zgonu, no a oczywiście ta opinia będzie poszerzona. Co do pozostałych trzech biegli nie wskazali przyczyny zgonu. Potrzebne są dodatkowe badania chemiczne, dodatkowe badania histopatologiczne. Myślę, że w okolicach miesiąca te opinie ostateczne co do wszystkich osób powinny do prokuratury spłynąć.
Czyli te osoby nie miały obrażeń, żadnych zewnętrznych?
Biegli stwierdzili, że nie są w stanie wydać w tej chwili opinii ostatecznej. No z uwagi przede wszystkim, jeśli chodzi o kobiety, dziewczynkę i kobietę, która też została znaleziona w tym domu, w tym pogorzelisku. Stan obrażeń termalnych, obrażenia, oparzenia czwartego stopnia, a także zwęglenie zwłok biegłym na razie nie pozwala na określenie przyczyny zgonu.
Mechanizm powstania tego pożaru już jest jakoś określony?
Biegły jeszcze nie określił nawet wstępnego mechanizmu i przyczyny powstania pożaru, nie określił także źródła ognia.
A czy na podstawie badania dróg oddechowych ustalono, czy te osoby żyły w momencie pożaru?
To też będzie przedmiotem ostatecznej opinii biegłych. Potrzebne są dodatkowe badania na obecność tlenku węgla w płucach, we krwi. Tak jak wspomniałem, no stan tych ciał, zwęglenie częściowe, a także te liczne oparzenia termalne czwartego stopnia na razie biegłym nie pozwalają na określenie przyczyny, a także czasu, w jakim te ofiary zmarły.
A pan mówi, że nie wykluczacie żadnej wersji, a czy jest cokolwiek, co potwierdza wersję mówiącą o zabójstwie?
Panie redaktorze, te wersje się równoważą. Nie mamy też dowodów przeciwnych na to, że nie ma, nie możemy brać pod uwagę jako realnej tej wersji o zabójstwie.
No tak, ale zwykle jest tak w przypadku zabójstw, że w ciągu czterdziestu ośmiu godzin no, policja ma już jakiś trop, ma jakichś sprawców zatrzymanych. Czy to, że nie zatrzymano do tej pory sprawców, to znaczy, że coś, nic nie wskazuje na zabójstwo, czy, czy po prostu sprawcy, czy, czy w ogóle są jacyś podejrzani, jeżeli miałoby być to zabójstwo?
To postępowanie toczy się w sprawie, nikomu nie przedstawiono zarzutów. Policja i prokuratura intensywnie pracują nad tą sprawą. Zdarzenie miało miejsce jedenastego października, dzisiaj jest trzynastego października, także wiele czynności już wykonano. Intensywnie analizowane są dowody i materiały. Oczywiście policja również we własnym zakresie prowadzi czynności i weryfikuje przyjęte przez nas i przez siebie hipotezy.
A czy wśród tych zabezpieczonych dowodów jest jakieś narzędzie, które odpowiada temu opisowi, narzędzie tępo-krawędziste?
To jest przedmiotem i będzie przedmiotem analizy przez biegłych, tak? Biegli muszą ocenić, czy zabezpieczone ślady i dowody rzeczywiście mają związek z tym zdarzeniem. To nie jest odpowiedź na, na dzisiejszy dzień, to biegli muszą konkretnie przeanalizować i to biegli z zakresu różnych dziedzin.
Czy jakieś rzeczy, które by świadczyły o podpaleniu tego domu przez domowników, znaleziono na miejscu?
Pani redaktor, cały czas te ślady zgromadzone przez prokuratora i policję są analizowane w kontekście ich związku z tym całym zdarzeniem.
Sprawa nieoficjalnych informacji o worku na głowie mężczyzny dorosłego. Państwo to jakoś...
Podkreślam jeszcze raz, cały czas te ujawnione na miejscu zdarzenia ślady, dowody są analizowane i będą oceniane przez biegłych.
A czy źródło ognia było wewnątrz, czy na zewnątrz?
Biegły nie wypowiedział się jeszcze w tej kwestii, czekamy na jego opinię wstępną, także Pewnie niebawem poznamy odpowiedź na to pytanie.
A są jakieś informacje, jeżeli to miałoby być zabójstwo, żeby ta rodzina była z kimś w konflikcie, żeby miała jakieś problemy, ktoś jej groził?
Celem weryfikacji tej hipotezy, że mogło dojść do zabójstwa czy udziału osób trzecich, bo ja nie przesądzam i nie mówiłem o zabójstwie, pan redaktor tutaj wysnuł taką tezę, że jest to zabójstwo, udział osób trzecich to niekoniecznie musi być zabójstwo, podlega weryfikacji i musimy ustalić, jak ta rodzina wcześniej funkcjonowała, czy miała jakieś problemy z innymi osobami i czy te osoby mogą mieć związek z tym zdarzeniem.
Panie prokuratorze, czy są prowadzone jakieś działania na terenie Niemiec? Czy tam jest, nie wiem, korzystacie z pomocy tutaj niemieckiej policji, żeby się dowiedzieć, czy w tej rodzinie były jakieś konflikty przez te ostatnie kilkanaście lat oni tam mieszkali?
Jeżeli są takie działania, to prowadzi je zapewne policja, więc proszę te pytania kierować do policji. Prokuratura tutaj wykonuje na razie czynności procesowe na miejscu. Jeśli zajdzie konieczność wykonania czynności w ramach pomocy prawnej, bo taka procedura jest dla tego rodzaju zadań, to z takimi wnioskami stosownymi wystąpimy.
To byli biologiczni rodzice tych zmarłych dzieci?
Wiem o dziewczynce, że była adoptowana, ale to też jest w kwestii dalszego ustalania. Była przysposobiona, przysposobiona, przepraszam. Co do chłopca, nie mam takich informacji, będziemy to również weryfikować i wyjaśnić.
Czyli można, można domniemywać, że jeżeli ona była adoptowana, to ta rodzina przechodziła pewną procedurę sprawdzającą, tak? Co się dzieje w tej rodzinie, czy ma odpowiednie kompetencje.
Zapewne tak, tylko ta rodzina, przypominam, przyjechała do Polski na początku roku i ta adopcja być może, nie wiem tego, być może odbyła się na terenie Niemiec, więc te okoliczności trzeba będzie też wyjaśnić.
Strażacy relacjonowali, że jak weszli do tego domu, to najpierw leżały dwa ciała, potem kolejne dwa. Czy z tego można wysnuć wniosek, że nie wiem, dwie osoby próbowały z tego domu wyjść, ratować się?
Ze wszystkich śladów i dowodów, które zebraliśmy na miejscu tego zdarzenia, biegli będą wysnuwać konkretne wnioski, więc i w tym zakresie czekamy na opinię również.
A jakie było rozmieszczenie tych zwłok? One były na podłodze, w łóżkach, na łóżkach?
To jest przedmiotem cały czas ustalania, przedmiotem tego postępowania. Może mieć to związek z całokształtem oceny tego zdarzenia w kontekście przyjęcia prawidłowości wersji, założenia prawidłowej wersji tego zdarzenia, czy to samobójstwa rozszerzonego, czy udziału osób trzecich.
A czy biegły ustalił czas zgonu tego chłopca i jak się ten czas zgonu ma do czasu wybuchu pożaru?
Panie redaktorze, biegli ostateczną opinię wydadzą po przeprowadzeniu dodatkowych badań. Mam nadzieję, że również określą, czy w chwili zgonu to dziecko żyło, czy też nie.
Czy tam znaleziono również butlę gazową i kanister?
Zabezpieczono ślady, które będą poddane analizie i ocenie przez biegłych.
A pod jakim kątem jest to prowadzone, z jakiego paragrafu? Spowodowania pożaru czy zabójstwa właśnie?
Również w zakresie spowodowania pożaru, bo to zdarzenie miało rzeczywiście rozległy charakter i stwarzało zagrożenie dla życia i zdrowia wielu osób, a także w zakresie artykułu sto czterdzieści osiem, a to konkretnie z uwagi na to, że mamy rzeczywiście uzasadnione podejrzenie, że doszło tutaj do udziału w tym zdarzeniu, a konkretnie w śmierci osób, osób trzecich.
A czy z ustaleń wynika, że drzwi do tego domu były otwarte, zamknięte, kiedy przyjechali strażacy? Jednym słowem, czy, czy ktoś mógł opuścić ten dom wcześniej i zamknąć go?
Niestety, panie redaktorze, takich informacji już szczegółowych nie posiadam, więc mogę to ustalić oczywiście na dalszym etapie i panu przesłać odpowiedniego maila, ale na tę chwilę takich szczegółowych informacji dotyczących, czy te drzwi były zamknięte, czy otwarte, ja nie posiadam.
Panie prokuratorze, chciałem się zapytać o to, bo te pierwsze informacje były o tym, że nie było żadnych sygnałów o tym, że coś tam się miało dziać złego w tej rodzinie. Czy po dwóch dniach od tej tragedii możemy to potwierdzić, że służby nigdy nie otrzymały żadnych sygnałów jakichś niepokojących o tym, że tam miało dochodzić do jakiejś przemocy?
Nadal takich informacji nie mamy, ale będziemy to wszystko weryfikować. No, problemem jest to, że rodzina niedawno pojawiła się w Polsce. Będziemy ustalać, jeśli zajdzie taka potrzeba, również w ramach czynności o charakterze pomocy międzynarodowej.
Całościowej opinii strażaków jeszcze nie ma, czy tych biegłych od pożarnictwa, natomiast czy oni już wskazali, że tam doszło do podpalenia?
Nie, no biegły jeszcze się nie wypowiedział wstępnie na temat źródła ognia, a także przyczyny i mechanizmu i rozprzestrzeniania się tego zdarzenia, więc na to musimy poczekać. Być może ta opinia wstępna pojawi się niebawem.